Życie, przytul mnie, chociaż na chwilę. Bądź jak matka, kochane, ciepłe. Przygarnij do serca i pokaż co miłość. I otrzyj łzy, od lat w mych oczach zakrzepłe. Łzy, które przez lata skamieniały. Łzy, z których pozostał blask tylko i smak soli. Łzy, o które mnie ciągle przyprawiasz. Łzy, które ożywają, gdy za bardzo mnie bolisz. Chciałbym rozpłakać się w głos nawet, ale za szczęścia. Napełnij mnie radością. Spraw, abym o chwili chociaż jednej mógł rzec. Jest moja, przepełniona do życia miłością.
Kiedy jesienią 1970 roku zgłosiłem się do Wrocławskiego Seminarium Duchownego jako alumn pierwszego roku, spotkałem na furcie księdza Jerzego Marszałkowicza. Ten człowiek zainteresował mnie od razu swoim ciekawym sposobem bycia, a kiedy okazało się, że jest także bibliotekarzem i pomagał mi w wyszukiwaniu potrzebnych mi książek, bardzo szybko weszliśmy w bliższą zażyłość. I wtedy dowiedziałem się o tej szczególnej pasji, czy może raczej powołaniu w powołaniu, jakie odkrył ten człowiek u siebie, zajmując się ludźmi, którzy przychodzili do naszego seminarium po pomoc. Przychodzili po chleb, przychodzili po różne inne posiłki, jakie tylko mogli u nas uzyskać. I wszyscy jako adepci kapłaństwa widzieliśmy, że ksiądz Jerzy ma dla nich czas, ma dla nich serce, żyje ich problemami.
Zastałem mojego wychowanka, kleryka, który zajmował się ludźmi bezdomnymi. Tym klerykiem to jest właściwy założyciel Towarzystwa Pomocy Brata Alberta.
I w pewnym momencie tenże kleryk poprosił mnie, żeby przyjść na spotkanie towarzystwa, które się zakładało w naszym seminarium. Zebrali się ludzie o pewnej wrażliwości na człowieka, na człowieczy los i założyli tę wspólnotę, która dzisiaj zakreśliła takie szerokie koło wrażliwości na człowieka.
Wtedy według systemu PRL-u biskup mógł rozmawiać tylko z wojewodą. I dlatego też wybrałem się do wojewody. Wojewoda był wtedy, jeżeli mnie pamięć nie myli, pan Owczarek. I poszliśmy z takim konkretnym projektem, mianowicie, żeby oni nam wypożyczyli ten barak, żeby nie kazali płacić za to wysokiego czynszu, że są bezdomni na terenie miasta, ich jest według tej liczby, jaką określił ksiądz Jerzy, to jest ich gdzieś parę dziesięciu, wtedy tak było. I że my, diecezja, weźmie na siebie koszt utrzymania, czyli wyposażenia tego, bo tam jakieś prycze były w tych barakach, ale trzeba karmić, nie? I oni się zgodzili.
Zacząłem pracę w seminarium, którą kontynuowałem aż do 1981 roku, kiedy zamieszkałem w schronisku dla bezdomnych przy ulicy Lotniczej we Wrocławiu. Raz pamiętam, tak jeden z tych bezdomnych sam o sobie tak powiedział takie <laughs> charakterystyczne słowa. Bardzo mnie to uderzyło. Właśnie, proszę mi pomóc, ja jestem tylko fragmentem człowieka. No i tak przychodzili ci w czasie, przez 9 lat pracowałem na tej furcie. Przychodzili właśnie alkoholicy, poczciwe siostry tam, które pracowały w kuchni, siostry Jadwiżanki, jak tam zawsze zostawiały z obiadu Czy z kolacji jakieś resztki jedzenia z tej stołówki kleryckiej, to zostawiałem i tam na stole i ja dawałem tam jakąś czy zupę, czy jakieś pozostawione jakieś bułki, czy rogaliki, czy co tam było.
Żeby te ideały nie zostały zniszczone, bo niebezpieczeństwo pewne widzę i dlatego też co trzeba, żebyście poszli, czy byliście choć raz w szkołach, żebyście wolontariat mieli, szkoły średnie, chłopaki, dziewczęta, one są wrażliwe. Gdzie mnie nauczono troski, może inaczej powiedzieć trzeba, tego szacunku do człowieka biednego? W domu.
Kontakt. Jestem pełen uznania wobec nie tylko zarządu, ale wobec tych, którzy autentyczną miłością i dzieleniem się tym, co chyba jest najcenniejsze, własnym czasem, własnym życiem, potrafili wobec tych, których tak wiele ludzi się odwraca, poświęcać się tak bezgranicznie.
Chodziliśmy do katedry i tam właśnie w ramach tego Tygodnia Miłosierdzia jeden ksiądz takiego zacytował zdanie świętego Wincentego a Paulo, który powiedział, że z tym miłosierdziem to najtrudniej jest zacząć, bo jeżeli ktoś zacznie czynić to miłosierdzie, to potem zwykle pójdzie dalej i będzie dalej czynił to miłosierdzie.
Bezdomność się zmienia, a my mamy 30 już parę lat doświadczeń. Te doświadczenia przelaliśmy na papier razem z innymi organizacjami przy okazji projektu o standaryzacji usług. No, dokumenty zostały przygotowane dla władz. No i czekają na wdrożenie. No, zobaczymy, co z tego będzie. Najważniejsza w tej chwili przynajmniej jest aktywizacja i jakby uświadomienie sobie, że ta grupa osób bezdomnych jest bardzo zróżnicowana. No i to tam gdzieś jest zaszyte w tych naszych propozycjach. A teraz praktyka zmusza nas do wdrażania tego modelu jakby niezależnie od tego, co się dzieje na zewnątrz, jakie mamy warunki. Robimy to, co uważamy, że trzeba robić dzisiaj wobec tych ludzi, z którymi dzisiaj mamy do czynienia.
Towarzystwo Pomocy im. Świętego Brata Alberta to 67 kół w całej Polsce. 67 kół, które pomagają osobom bezdomnym i ubogim w bardzo różny sposób. Począwszy od city walkingu, szukania osób na ulicy, w miejscach niemieszkalnych, poprzez schroniska, noclegownie, ogrzewalnie, miejsca, gdzie każda osoba bezdomna może się zgłosić po to, żeby dostać dach i jedzenie. Ale też towarzystwo to jadłodajnie, to różnego rodzaju pomoc materialna osobom tego potrzebującym. Również też w towarzystwie myślimy o aktywizacji zawodowej, prowadzimy centra integracji społecznej, a też zastanawiamy się, w jaki sposób pomagać ludziom w uzyskaniu własnego mieszkania i dlatego prowadzimy różnego rodzaju placówki aktywizujące, uczące samodzielnego zamieszkiwania. Towarzystwo to ludzie, którzy w swoim myśleniu o drugim człowieku widzą Boga, widzą osobę, której trzeba pomóc, widzą potrzebę serca, dania serca tym, którzy tego potrzebują.
Zachmurzyło mi się życie, świat odwrócił się plecami. Wiatr wojownik w mojej duszy porozrzucał moje sny. Porozrzucał, pozamieniał i poplątał me marzenia. W samotności wielkiej serce nie umiało żyć. A przecież Ty na przekór moim łzom chciałeś być zmartwychwstaniem moim. A przecież Ty na przekór moim łzom chciałeś być zmartwychwstaniem moim.
Z okazji 35-lecia zrobiliśmy takie, żeby nas było widać, że jesteśmy, bo w Częstochowie to jest nas dużo, a nie widać nas przy obrazie. A teraz poprzez pelerynki mamy nadzieję, że będzie też mocno widać.
Super, nie?
Dla
Księdza kardynała.
Księdza kardynała.
Ho, ho,
Albertyńska pelerynka.
Od nas.
ho.
Od nas. Także za rok, za rok, za
O,
W pelerynce!
rok w pelerynce.
o. Będę o.
Nawet można sobie na ten.
No.
No jest kaptur.
Pomysł bardzo fajny.
Ale nie było to wszystkimi dla was tak zaangażowanych. Bóg zapłać. Bo to się samo nie zrobiło.
Dziękujemy.
No.
To brat Albert. To brat Albert. My jedynie pomagamy.
A no właśnie.
My jedynie pomagamy, ale to wszystko brat Albert.
Wystarczy.
A my tak troszeczkę pomagamy, naprawdę.
Tak troszeczkę. Bóg zapłać.
Naprawdę.
Dziękuję bardzo.
Szczęść Boże.
Dziękujemy bardzo. Szczęść Boże.